Po raz kolejny poddajemy testowi na wykrywaczu kłamstw polityków.
I did not have sexual relations with that woman.
Czy zostanie pan premierem, kiedy pana brat będzie prezydentem?
Czy w średniowiecznym Krakowie naprawdę mieszkał smok wawelski, a Parlament Europejski powinien o tym informować? Bohaterem dzisiejszego odcinka programu Momenty Prawdy jest Adam Matusiewicz, wicewojewoda śląski, kandydat Platformy Obywatelskiej do Europarlamentu. Czy wiesz, ile przepisów unijnych wpływa na nasze życie?
Tak.
Prawda.
Szacuje się, że ponad 60% obowiązującego prawa pochodzi z Brukseli.
Czy ma pan wiedzę i doświadczenie, aby godnie reprezentować Polskę i Śląsk w Parlamencie Europejskim?
Tak.
Prawda.
Mam wiedzę i doświadczenie. Będę współtworzył takie prawo, które będzie ograniczać monopole, zmowy cenowe, protekcjonizm i zbyt wysokie opodatkowanie, czyli wszystko to, co podwyższa ceny.
Czy jest pan godnym zaufania politykiem?
Tak.
Prawda.
Nigdy nie zawiodłem w dotychczasowych miejscach pracy i nie zawiodę Państwa w Parlamencie Europejskim. Proszę Was o głos 7 czerwca.
Gratuluję panu wygranej w naszym teleturnieju. Jeśli i ty chcesz wygrać, 7 czerwca zagłosuj na Adama Matusiewicza. Lista PO, pozycja numer 4.